Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na ostatni odcinek tego sezonu serii remontowej Czas coś zmienić. A dzisiaj mamy domek no CC, ale z ekożyciem. Nie przedłużając i zaczynając od historii, mamy tutaj domek od Robaczki 01. Nowy mały domek młodej Alice z jej małym pieskiem bulterierem. Znalazłam ich na galerii u robaczków. Alice kocha swojego psa, jest jej najlepszym przyjacielem, ale nie tylko on jej w głowie. Ma bzika na punkcie kwiatów i ekologicznego życia. Kupiła dom w stylu ekomodern. Tu jest zapisane, że na najmniejszej działce 20 na 20, ale ja się szczaiłam później, że to nie jest 20 na 20, tylko 30 na 20 działka. Na wyspie w Windenburgu. Alice nie jest w stanie wymyślić ciekawego rozwiązania, by je dobrze umeblować, dlatego zgłasza się po pomoc. Liczy na miejsce, w którym mogłaby się spotykać z przyjaciółmi i na miejsce, w którym mogłaby swoje hobby rozwijać. Tutaj jest a propos tego, żeby doniczek jej nie ruszać tam z domku. Ma 60 tysięcy, mi wyszło chyba około 50, także jeszcze będzie zapas. No CC i tu są wypisane dodatki, których nie posiadały robaczki. Ale sprawdziłam galerię, bo jednak wiecie, ja zawsze sprawdzam galerię, czasem czy to coś nie dopiszecie, czy coś i zauważyłam, że jest eko-życie już zakupione i dwa chyba dodatki stąd, z tego co nie było, też są zakupione. Także pozwoliłam sobie jednak tutaj tego eko-życia użyć. Powiem Wam, że w ogóle to był szczęśliwy traf z tym domkiem, bo ja mam kilka ogólnie jeszcze poplanowanych, ale po prostu nie miałam do nich weny totalnie. I tutaj ten mi się rzucił w oczy i tak zobaczyłam, że tu o ekomodernie i myślę sobie, dobra, to może zrobimy sobie coś właśnie w tym stylu przeddodatkowym. A się okazało, że nowy dodatek został dokupiony, także ja jestem bardzo zadowolona, mogłam Wam zakończyć takim fajnym akcentem w temacie. Ale polecam Wam nadal dopisywać, jeżeli coś kupiliście. Jeżeli chodzi o sam domek, to zrobiłam cały landscape z debuga, powyrzucałam tam trochę rzeczy, podorzucałam troszeczkę rzeczy. Troszeczkę to nawet mało powiedziane, tam jest cała masa krzaczorów, nie krzaczorów. Część tam można sobie odsunąć czy usunąć i spokojnie będzie miejsce na uprawy. Działka jest duża, domek jest mały, także naprawdę wiele się tutaj zmieści. Natomiast jeżeli chodzi o samą bryłę, to troszeczkę ją powiększyłam. Powiększyłam na pewno tą część z sypialnią, o chyba jedną kratkę w bok i w tył, tak mi się wydaje mniej więcej. Nie do końca jestem pewna, ale na pewno troszeczkę powiększyłam.
Powiększyłam też tą część kuchenną, a raczej tą część przeszkloną o dwie krateczki. I to chyba tyle. Tutaj było zachowana czerń, biel, więc pozmieniałam troszeczkę na właśnie tą czerń i biel nowego dodatku, bo raczej zachowałam tą taką czerń, biel i delikatne zielone akcenty. Pozmieniałam okna, część na te z ekożycia, część na takie jakieś takie troszeczkę mniejsze, bardziej jakby pasujące. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, że dla mnie bardziej pasujące do stylistyki i do kolorystyki. Rozkład pomieszczeń został ten sam, troszeczkę tam przerzuciłam, powiększyłam w sumie właśnie tą część sypialnianą, więc jest troszeczkę większa, ale poza tym wszystko jest tak samo. Dorzuciłam oczywiście na dach panele słoneczne i wiatrak, także jest bardzo ekologicznie, myślę. Te roślinki w ogóle w korytarzu świetnie wyglądały, więc fajnie, że tam mogły zostać. Zmieniłam jeszcze drzwi na takie bardziej modernistyczne, prostsze. I jeżeli chodzi o rozkład, mamy korytarzyk taki wejściowy, oddziela go od reszty ta piękna szafka z ekożycia metalowa. Po lewo od razu od wejścia mamy taką toaletę, no i oczywiście salono-jadalnio, kuchnię z wyjściem na tarasik, na którym mamy sobie rozstawiony fotel. W ogóle widoki z tego mieszkania są boskie. Zobaczycie sobie na zdjęciach, ale naprawdę jest bosko. Ten korytarzyk przeszklony prowadzi nam do sypialni. W sypialni mamy łóżko, mamy posłanie dla piesa i mamy taki kącik biurowy, można nazwać, z komputerem. A w łazience, skoro podukopywane jest, no to jest oczywiście pralka z suszarką. Można sobie wyrzucić suszarkę, dorzucić na zewnątrz jeszcze jakieś tam sznurki, czy po prostu dorzucić sznurki, że kiedy mamy jakiś taki lepszy okres, to sobie w lato wywieszamy, a w zimę korzystamy z suszary. Ja, żeby tutaj aż tak nie zaburzać tej modernistycznej, świetnej zresztą bryły, bardzo podobnej do tej, co robiliśmy sobie raz na live'ie, to po prostu ich nie dorzucałam. Jeżeli chodzi też o łazienkę, to mamy tutaj prysznico, wannę, dużo rzeczy ogólnie z kompaktowych wnętrz, z tych wszystkich dodatków, które pasują faktycznie do tego ekożycia i naprawdę myślę, że jest ładnie, mam nadzieję, że się podoba. Starałam się jak najbardziej czysto, prosto tam zrobić i jak najbardziej funkcjonalnie. I przy okazji nawet w naszym remontowo-zmianowym odcinku trafił się akurat właśnie ekożyciowy domek. Fajnie, cieszę się bardzo w temacie, bo mam, powiem Wam szczerze, a raczej miałam ostatnio strasznie taki okres problematyczny do tej serii. To nie jest tak, że mi się nie chce, tylko ciężko mi zaczęło być to przerabiać. Brakowało mi właśnie czy jakiegoś waszego feedbacku, czy właśnie jakiejś takiej rozmowy, mam wrażenie. Zaczęło mnie to strasznie stresować właśnie, że ja robię, a potem się zastanawiam, czy dobrze, czy ktoś nagle nie wiem, nie dodał czegoś, czy coś się tam nie zmieniło w trakcie, jak ja robiłam, czy może wzięłam w ogóle inny kierunek, obrałam niż osoba chciała. Nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze wam powiem. Coś takiego mnie dopadło, dlatego był tydzień przerwy i ogólnie teraz mamy Znowu taki <laughs> mały domek i to jeszcze z nowym dodatkiem. No cóż, no, ale starałam się, żeby wam wypuścić ten ostatni i teraz przechodzimy na nowy tryb, zobaczymy, jak on się sprawdzi. Następne 10 odcinków zaczniemy sobie w wakacje. Następna przynajmniej dziesiątka, wydaje mi się, że tak dziesiątka odcinków, no bo zazwyczaj te 10 to jest jeden sezon. Zobaczymy zresztą, jak to się będzie miało. W każdym razie następna dziesiątka, następny sezon będzie live'owy i nie, że tylko live'owy, ale że będziemy sobie przerabiać na live'ach. Może część z Was, która się zgłosiła, będzie wtedy na takim live'ie. Ja sobie oczywiście wcześniej rozrysuję część, żeby też nie było tak, że ja siadam do tego bez przygotowania. Rozrysuję sobie kilka domków i po prostu z jakimś tam waszym feedbackiem będziemy sobie siedzieć i robić to, przeremontowywać, czy na przykład właśnie będę z wami siedzieć i meblować, albo będę z wami siedzieć i po prostu robić zewnętrze, a sobie później jeszcze dorabiać, no bo oczywiście tam te 2-3 godziny, co my siedzimy, nie zawsze jestem w stanie zdążyć, bo też chcę z wami porozmawiać na live'ach, ale stwierdziłam, że skoro to jest taka społeczna seria i społeczne live'y mamy, to będzie też dobry pomysł. Ja sobie też troszeczkę odpocznę od tego montażu typowego. Później będą się pojawiać takie odcinki zbiorcze, gdzie sobie na przykład, nie wiem, 2 domki, czy na przykład 4. Zobaczymy, jak to nam będzie szybko szło, ale myślę, że na przykład po 2 domki będę sobie udostępniać wam jako odcinek oddzielny, gdzie będę wam mniej więcej mówiła, co tam się zmieniło, jaka była historia, więc jakby wychodzi na to, że około co 2 tygodnie by się pojawił taki odcinek gdzieś tam zbiorczy, tak? Zależnie jak dużo bym przerobiła. Mam nadzieję, że mi wybaczycie taką zmianę na 10 odcinków. Możliwe, że później to wróci z powrotem w normalnej wersji. Ale nie chcę porzucać tej serii, a zauważyłam, że mam z nią po prostu taki spory problem. Taki jest dla mnie problematyczna bardzo pod względem, mi się wydaje, takim bardziej psychicznym. I tak sporo już przerobiliśmy, no teraz musiałam się ograniczać tym, że nie chciałam za dużo z modami robić. Na live'ach będzie bez problemu, będziemy sobie na przykład wybierać niektóre jakieś, czasem może nam się uda więcej zrobić, czasem pewnie uda się mniej, może na live'ach dzięki temu, że będę miała te 3 godziny. Zabiorę się za te większe właśnie domki w końcu. Fajnie też, że dalej się zgłaszacie, bo nadal możecie. Ja lubię tą serię, uwielbiam wręcz tą serię, tylko mówię, ja czasem mam takie momenty, że jest ciężej. Dodatkowo teraz zmieniłam tryb troszeczkę nagrywania, miałam trochę więcej rzeczy, więcej też nagrywałam, ale z drugiej nam się rozluźni, bo w ten weekend kończy się seria zodiakalna. Coś pewnie na nią, na jej miejsce jakby wskoczę, a może wezmę sobie jeden dzień taki odpoczynku i będzie tylko live. Ale podganiamy wiele i budowę Evergreen Harbor i jest budowa Brindleton Bay coraz bliżej zamknięcia. Na wakacje będzie seria jeszcze z budowy Sulani. Jest tego trochę, a ta seria remontowa nie chciałam właśnie nigdy, żeby ona była jakaś taka na odwal się, więc ta przerwa w sumie teraz się pojawiła. I pojawi się taka przerwa w formie, że będziemy robić odcinki, ale bardziej live'owo i w skróconej wersji na kanał będą wskakiwać. Dajcie znać, jak wam się podoba taki pomysł. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieć strasznie za złe, ale muszę troszeczkę odpocząć od tego. Seria nadal się będzie pojawiać, więc myślę, że Nie ma tego złego, jak to mówią. Dajcie też znać, jak wam się podoba domek. Mam nadzieję, że robaczki 01 też widziały go. Albo zobaczą w galerii. Akurat wpasowało się w tematykę, w której siedzę ostatnio, więc na plus myślę. Mi się bardzo podoba, ale czekam na to, co wy powiecie. Jeżeli chodzi o rozpiskę tygodnia, zapraszam jak zawsze na kartę społeczności, bo tam jest troszeczkę w tym tygodniu się zmienia, ale dlatego, że mam trochę zakręcony ten tydzień. Tak więc tam będziecie na pewno na bieżąco. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Socjalki jak zawsze w opisie, na zdjęcia Was zaraz zapraszam, zobaczycie sobie i możecie dać znać, jak Wam się podoba wnętrze w ostatecznej formie. A ja na tą chwilę się żegnam, do usłyszenia i pa pa!